Ciężkie, dębowe drzwi skrzypnęły, gdy Maja weszła do wielkiego holu posiadłości Hawthorne, a światło późnego popołudnia wpadało przez wysokie okna niczym wyrok. Nie była tu od dwóch lat, od pogrzebu matki, a powietrze wciąż pachniało starymi pieniędzmi i cytrynowym woskiem, jakby wszystko zostało zakonserwowane dla nieistniejącej już wersji rodziny. Wszyscy siedzieli już przy długim stole. Jej ojciec, Reginald Hawthorne, siedział u wezgłowia stołu ze srebrnymi włosami zaczesanymi do tyłu i kręgosłupem prostym jak brzytwa. Nie podniósł się, gdy weszła. Jej brat Daniel, będący już w połowie whisky, odchylił się na krześle z uśmiechem człowieka, który nigdy nie słyszał słowa nie. Maja wyczuła to jeszcze przed wypowiedzeniem słowa. Ciężar bycia córką, którą tolerowali, ale nigdy nie celebrowali. Nie spodziewałam się, że się pojawisz, mruknął Daniel, nie odrywając wzroku od telefonu. Myślałem, że będziesz zbyt zajęta swoją małą działalnością charytatywną. Maja zignorowała ten cios. Nauczyła się nie wzdrygać. Przyszłam, bo zostałam zaproszona, powiedziała cicho, zajmując miejsce na drugim końcu stołu. Prawnik, pan Whittaker, usiadł obok niej ze skórzaną teczką spoczywającą u jego stóp. Skinął jej głową z szacunkiem, być może jedynym, jaki otrzymała przez cały dzień. Ich ojciec odchrząknął. Cóż, powiedział Reginald, składając ręce, miejmy to już za sobą. Nie patrzył na nią, gdy to mówił. Zwrócił się do prawnika, ale w jego głosie było wystarczająco dużo jadu, by rozpalić powietrze. Panie Whittaker, ma pan dokumenty? Tak. Odpowiedział prawnik, sięgając do swojej teczki. Radziłbym jednak przejrzeć ostatnią klauzulę, zanim czytałem ją, warknął Reginald. Wiem dokładnie, co tam jest napisane. Mój syn Daniel odziedziczy majątek, firmę, udziały, wszystko. Maja zacisnęła żołądek. Wiedziała, że ten dzień nadejdzie. Myślała, że jest przygotowana. Twoja córka, powiedział spokojnie Whittaker, również ma prawo do oceny. Ona na nic nie zasługuje, powiedział zimno Reginald, w końcu zwracając wzrok na Maję. Opuściłaś tę rodzinę w dniu, w którym wybrałaś obcych ponad swoją krew. Maja wpatrywała się w niego. Serce biło jej w piersi jak bębny wojenne. Nie wstała, nie krzyknęła. Powiedziała po prostu: masz na myśli dzień, w którym wybrałam ludzi, którzy potrzebowali pomocy, zamiast firmy, która sprzedawała kłamstwa. Filantropia to nie kariera, warknął jej ojciec. Twój pracownik socjalny, który mieszka w pudełku po butach, prawdopodobnie żyje z nieświeżej kawy i moralnej wyższości. Daniel zachichotał pod nosem. Kiedyś zorganizowała zbiórkę pieniędzy na Facebooku na zepsuty rower dla dziecka. Zebrała jakieś dwadzieścia dolców. Wystarczy, powiedziała Maja.
Ale jej głos był spokojny. Silny. Reginald odwrócił się z powrotem do prawnika i wyciągnął długopis z kieszeni marynarki. Dokończmy to. Pan Whittaker zawahał się. Potem powoli, bez słowa, położył na stole przed Reginaldem pojedynczą zapieczętowaną kopertę. Co to jest? Zapytał jej ojciec. Whittaker spojrzał na Maję, która skinęła głową. Może najpierw zechcesz to przeczytać, powiedział prawnik. Reginald zmarszczył brwi i rozerwał kopertę. W pokoju zapanowała zręczna cisza, gdy jego oczy skanowały zawartość. Cisza przedłużała się. Jego szczęka zwiotczała. Ręce mu drżały, ledwie, ale na tyle, że Maja to zauważyła. Co to jest? Zapytał w końcu. Whittaker pochylił się do przodu. Ostatnia poprawka twojej zmarłej żony. Napisana odręcznie, opatrzona datą i prawnie poświadczona. Poprosiła o zapieczętowanie do tego momentu. Daniel wstał. Chwila, co się do cholery dzieje? Twoja matka, kontynuował prawnik, chciała mieć pewność, że jej głos zostanie usłyszany. Gdy będzie to miało największe znaczenie. Reginald upuścił kartkę, jakby go poparzyła. To pomyłka. Nie, powiedziała Maja, podnosząc się z fotela. Wcale nie. Whittaker przeczytał na głos. Daniel miał wszystko. Możliwości, edukację, wolność od konsekwencji. Ale Maja, Maja ma moje serce. Zrobiła to, o czym ta rodzina zapomniała. Opiekę. Zostawiam jej moje udziały, moje prywatne zaufanie i mój kontrolny głos w firmie. Twarz Daniela straciła kolor. Co? Nie. To nie może być prawda. Maja zbliżyła się powoli, jej głos był cichy, ale wstrząsnął pokojem. To prawda. Mama wiedziała, co robi. Wiedziała, że nigdy nie dostrzeżesz mojej wartości. Więc upewniła się, że już nigdy nie będę musiała ci tego udowadniać. Ręce Reginalda zacisnęły się w pięści. Nie należysz do tego świata. Masz rację, odparła. Ale nie jestem tu po to, by należeć. Jestem tu, by przewodzić. Odwróciła się do Daniela. A od poniedziałku zajmę twoje biuro. Whittaker wręczył jej skórzaną teczkę. Jako większościowy udziałowiec będziesz musiał spotkać się z zarządem. Daniel potrzasnął szklanką o stół. Rujnujesz tę rodzinę. Nie, szepnęła Maja, patrząc między nich. Już to zrobiłeś. Ja ją tylko odbudowuję bez zgnilizny. I z tymi słowami wyszła, zostawiając ojca bez słowa, brata wściekłego, a głos matki wciąż odbijał się echem w pokoju jak cicha burza, która w końcu się rozpętała. W sali zarządu było zimno, nie tylko od nadaktywnej klimatyzacji, ale także od sztywnych, wypolerowanych mężczyzn w garniturach, którzy patrzyli na Maję jak na turystę zagubionego na Wall Street. Zwróciła się do nich tak stanowczo, jak tylko potrafiła. Granatowa marynarka, jedwabna bluzka, włosy związane z tyłu, nie za ciasno, nie za luźno.
Ale w chwili, gdy weszła do środka, powietrze stało się cięższe. Usiadła u szczytu długiego szklanego stołu. Daniel zajął przeciwległy róg. Otoczony przez dwóch starych sojuszników, członków zarządu, którzy byli na liście płac dłużej niż Maja żyła. W każdym spojrzeniu wyczuwała sceptycyzm. Wszyscy wiecie, dlaczego tu jesteśmy, zaczął pan Whittaker, odchrząkując. Od wczoraj Maja Hawthorne jest większościowym udziałowcem i spadkobierczynią trustu zmarłej pani Lilian Hawthorne. Jeden z mężczyzn, Gerald Kim, prychnął. Bez urazy, pani Hawthorne, ale co pani wie o prowadzeniu firmy wartej miliardy dolarów? Spędziłaś życie naprawiając zepsute rzeczy, a nie budując imperia. Znam zepsute systemy, odpowiedziała gładko Maja. Spędziłam lata rozumiejąc, jak zaniedbanie i arogancja niszczą ludzi od środka. To bardziej istotne niż myślisz. Daniel pochylił się do przodu, uśmiechając się. Maja, wczoraj przedstawiłaś swój punkt widzenia. Zawstydziłaś tatę, zaszokowałaś salę. W porządku, ale to jest sprawa dla dorosłych. Jesteś poza zasięgiem. A jedynym powodem, dla którego tam siedzisz, jest to, że mama, no cóż. Miała miękkie miejsce. Maja nie mrugnęła. Nie, Daniel. Jestem tu, bo zobaczyła to, czego wy wszyscy nie chcieliście. A prawda jest taka, że nie jestem tu, by z wami walczyć. Jestem tu, by naprawić to, co zepsuliście. Otworzyła teczkę i przesunęła ją po stole. Spędziłam ostatnie sześć miesięcy na cichej kontroli waszych własnych raportów rocznych. Podążałam tropem nieetycznych źródeł zaopatrzenia w łańcuchu dostaw. Pracownicy widma w zagranicznych fabrykach. Nagły spadek retencji pracowników. Pokój ucichł. Ktoś przesunął się na krześle. Twarz Daniela pociemniała. To poufne. Stało się publiczne w momencie, gdy zaczęło kosztować ludzi życie. Gerald otworzył teczkę, zwężając oczy. Skąd to masz? Z serwerów firmy. Wciąż mam dostęp przez konto majątkowe mamy. Skontaktowałem się też z trzema dziennikarzami. Dałem im czterdzieści osiem godzin na wstrzymanie się z publikacją. Blefujesz, warknął Daniel. Nie blefuję, powiedziała Maja spokojnym głosem. Ale jej ręce były zaciśnięte pod stołem. I nie jestem tu po to, by zniszczyć to miejsce. Jestem tu, by ocalić to, co zostało. Ale robię to po swojemu. Powoli wstała, kładąc dłonie na stole. Chcesz stabilności? Chcesz mieć media z dala od siebie i spokój akcjonariuszy? Więc pracuj ze mną. Albo będziesz patrzył, jak całe imperium płonie od środka. Nikt się nie odezwał. W końcu Gerald zamknął teczkę. Ona jest ze stali, przecinek.
Mruknął. Twoja matka miała rację. Daniel wstał. Pożałujesz tego. Maja spojrzała na niego zmęczonymi oczami. Już i tak żałowałam zbyt wiele. Tej nocy Maja siedziała na podłodze w swoim mieszkaniu. Ta sama tania kanapa. To samo migoczące światło w kuchni. I wpatrywała się w dokumenty w swoich rękach. Testament jej matki. Jej testament. Odręczny liścik schowany w kopercie, który wywrócił wszystko do góry nogami. Wybacz swojemu ojcu, jeśli potrafisz. Ale nigdy nie zapominaj, kim jesteś. Widzę cię, Maja. Zawsze widziałam. Maja przycisnęła czoło do kolan i w końcu pozwoliła sobie na płacz. Nie z triumfu, ale z żalu. Żalu za matką, która odeszła zbyt wcześnie. Żalu za rodziną, która nigdy nie była całością. Żalu za dziewczynką, która dorastała myśląc, że musi być mała, aby być bezpieczną. Następnego ranka Maja wróciła do posiadłości. Nie jako gość, ale jako nowa właścicielka. Jej ojciec był w ogrodzie, przycinając róże, jakby nic się nie stało. Nie podniósł wzroku. Gdy podeszła. Narobiłaś niezłego bałaganu. Sprzątam twój, powiedziała łagodnie. Chwila przerwy. Potem powiedział, twoja matka zawsze sprawiała, że rzeczy wydawały się proste. Maja złożyła ręce. Wierzyła we mnie, tato. Wierzyła też w przebaczenie. Odpowiedział, nie patrząc jej w oczy. Maja westchnęła. Nie jestem tu, by cię karać. Ale nie zapomnę, jak mnie potraktowałeś. I nie pozwolę ci traktować innych w ten sam sposób. W końcu spojrzał na nią. Po raz pierwszy od lat nie było w nim pogardy. Tylko wiek. Tylko zmęczenie. Naprawdę myślisz, że możesz prowadzić tę firmę? Myślę, że już jestem. Odwróciła się, by odejść, ale zatrzymała się. Jutro przyślę pielęgniarkę. Robisz się za stary, by udawać, że nie potrzebujesz pomocy. To była jej uprzejmość. Nie był to wielki gest. Zwykła troska, bez zobowiązań. Nie podziękował jej. Ale też jej nie powstrzymał. I to był początek. Poranne wiadomości uderzyły jak fala sztormowa. Korporacja Hawthorne pod ostrzałem skandalu związanego z pracą za granicą. Informator dotarł do źródła rodzinnego. Zemsta Daniela się rozpoczęła. Maja siedziała przy biurku. Starym biurku jej matki. Patrzyła, jak artykuł przewija się na jej tablecie. Jej kawa pozostała nietknięta. Firma była już słaba. Przyszła, próbując wszystko naprawić. Ale Daniel nie zamierzał dać jej takiej szansy. Nie był głupi. Był strategiczny. I używał tej samej rzeczy, którą Maja próbowała chronić. Prawdy firmy jako broni przeciwko niej. O dziewięć rano w sali konferencyjnej panował chaos. Panu Hawthorne, czy zaprzecza pani, że jest przeciekiem? Ktoś zaszczekał, gdy weszła. Maja zachowała spokój. Informacja była prawdziwa. Była błędna.
I prędzej czy później miała wyjść na jaw. Ale ja nie poszłam do prasy. Gerald uderzył dłonią w stół. Więc kto to zrobił? Ona już wiedziała. Daniela nie było w pokoju. Ale jego odciski palców były wszędzie. Zarząd zażądał zamknięcia sprawy. Zespół P R błagał ją, by się wycofała. Inwestorzy byli na krawędzi. Akcje spadały z godziny na godzinę. Szeptano, że przywództwo Mai już zawiodło. Tej nocy Maja weszła do swojego mieszkania i znalazła kopertę przyklejoną taśmą do drzwi. Bez adresu zwrotnego. W środku znajdowało się pojedyncze zdjęcie. Jej matka w szpitalnym łóżku, trzymająca zaklejoną kopertę. I liścik. Myślisz, że tylko z tobą rozmawiała? Pomyśl jeszcze raz. Mai trzęsły się ręce. To było coś osobistego. Daniel nie atakował już firmy. Atakował jej pamięć o matce. Następnego dnia weszła niezapowiedziana do prywatnego gabinetu ojca. Był tam, siedział za kominkiem, popijając drinka. Wiedziałaś, że to zrobi, powiedziała cicho. Reginald nie podniósł wzroku. Zawsze zamierzał walczyć. Zajęłaś jego tron. Nie, powiedziała. Wzięłam to. Co zostawiła mi mama. A ty pozwoliłeś mu spalić jej dziedzictwo. W końcu spojrzał jej w oczy. Nigdy nie byłem ojcem, który mógłby cię wychować. To pierwsza szczera rzecz, jaką mi powiedziałaś. Zaśmiał się gorzko. Myślisz, że zostawiła ci firmę, bo jesteś lepszy? Nie. Zostawiła ci ją, bo próbowała mnie naprawić. Maja wpatrywała się w niego. Słowa uderzyły jak szkło, ostre i zbyt późne, by je cofnąć. Więc napraw to teraz, powiedziała. Powiedz zarządowi, co robi Daniel. Nie mogę. Dlaczego? Ponieważ już oddałam mu swoje prawa do głosowania. Dwa miesiące przed śmiercią twojej matki. Po raz pierwszy Maja to poczuła. Głębokość tego, jak głęboko jej rodzina zakorzeniła się przeciwko niej. A jednak jej matka wciąż zostawiła jej wszystko. Nawet w obliczu sabotażu. Nawet w obliczu blokad prawnych. Dlaczego? Ponieważ wierzyła, że Maja i tak będzie walczyć. Później tej nocy Maja wróciła do swojego mieszkania i usiadła w ciszy. Zapaliła świecę o ulubionym lawendowym zapachu matki i wpatrywała się w sufit. Drzwi zabrzęczały. To była pani Trine, jej stara sąsiadka z czasów, gdy była spłukaną studentką pracującą w nocy. Starsza kobieta wciąż utykała i nosiła ten sam połatany kardigan. Widziałam cię w telewizji. Powiedziała, wyciągając mały pojemnik. Założę się, że nic nie jadłaś. Maja za ciężko. Nikt jej nie sprawdzał. Ani zarząd. Ani jej ojciec. Ale ta kobieta, ta prosta, ciepła dusza, sprawdziła. Dzięki, szepnęła Maja. Nie wiedziałam, jak bardzo tego potrzebuję. Zawsze wyglądałaś na zmęczoną, powiedziała Trine, siadając obok niej.
Ale twoje serce było głośniejsze niż twoje kroki. Maja uśmiechnęła się tylko trochę. Tej nocy otworzyła laptopa i wysłała e-mail, który wstrząsnął firmą do głębi. Do wszystkich pracowników. Nie jestem idealna. I nie jestem tu po to, by udawać, że dziedzictwo Hawthorne jest czyste. Ale od jutra zmieniamy wszystko. Zaczynając od tego, jak traktujemy ludzi, którzy zbudowali tę firmę od podstaw. Koniec z tajemnicami. Koniec z milczeniem. Maja Hawthorne, C E O. Następnego ranka samochody dostawcze mediów stały już zaparkowane przed biurem. Daniel pojawił się późno. Jego uśmiech zniknął, gdy zobaczył tłum wiwatujący na cześć Mai. Zwołała konferencję prasową. Na żywo. Niefiltrowaną. A przed kamerami mówiła nie jak korporacyjna dziedziczka, ale jak kobieta, która żyła na marginesie. Nie jestem córką, którą chwalił mój ojciec, zaczęła. Jestem córką, którą ignorował. Jestem tutaj, ponieważ ktoś kiedyś powiedział mi, że jestem coś warta, nawet gdy świat mówił, że nie jestem. Ludzie patrzyli. Ludzie słuchali. Niektórzy płakali. Nawet kilku członków zarządu stanęło za nią, gdy obiecała odbudować, a nie panować. Po powrocie do środka Daniel skonfrontował się z nią. Upokorzyłaś mnie. Nie, powiedziała Maja. Sama to zrobiłaś. Myślisz, że to koniec? Nigdy nie będzie, odpowiedziała. Ale nie jestem tu, żeby wygrać. Jestem tu, by leczyć. Głos Daniela załamał się. Mama zawsze mówiła, że masz jej serce. Kiedyś myślałem, że to obelga. A teraz? Teraz już wiem. Nigdy tak naprawdę nie wiedziałem, co to znaczy. W biurze Mai znów zapanowała cisza. Żadnych kamer, protestów, telefonów od inwestorów. Tylko ona i stos wewnętrznych raportów na temat warunków pracy pracowników. Była wyczerpana, ale coś w jej wnętrzu się uspokoiło. Spokojna determinacja. Nie chciała już przetrwać. Ona budowała. Wtedy dostała wiadomość e-mail. Temat. Niewysłana wersja robocza. Znaleziony w archiwum pani Hawthorne. Załącznikiem był zeskanowany odręczny list. Pismo jej matki. Jeśli to czytasz, Maja, nie zdążyłam powiedzieć ci tego osobiście. Nigdy nie byłaś łatwym dzieckiem, ale tylko dlatego, że miałaś za dużo serca. Za bardzo ci zależało. Zbyt wcześnie. Twój ojciec nigdy tego nie widział. Daniel nigdy tego nie zrozumiał. Ale ja tak. Jeśli ta firma kiedykolwiek będzie twoja, obiecaj mi jedno. Nie pozwól, żeby to cię zahartowało. Maja zamarła. To był list, który nigdy nie został wysłany. Ale był przeznaczony dla niej. Później tego wieczoru Maja weszła do stołówki pracowniczej. Żadnych kamer, żadnej prasy. Tylko ludzie. Prawdziwi ludzie. Usiadła obok dozorcy. Mogę się przysiąść? Zamrugał.
Jesteś dyrektorem generalnym. Jestem też kimś, kto kiedyś zamiatał podłogi w schronisku, uśmiechnęła się. Więc myślę, że jesteśmy dobrzy. Wieść szybko się rozniosła. Maja nie tylko mówiła jak jedna z nich. Była jedną z nich. Zmiana zaczęła się po cichu. Świadczenia zdrowotne. Elastyczne godziny pracy. Spotkania przy otwartych drzwiach. Pracownicy fabryki napisali jej transparent z podziękowaniami. Daniel obserwował to z daleka. Wściekły. Ale bezsilna. Pewnego dnia zadzwonił do niej Reginald. Widziałem prasę, powiedział. Ludzie cię uwielbiają. Maja milczała. Nie robię tego, by być uwielbianą. Więc dlaczego? Zawahała się. Ponieważ nie chcę, by ktokolwiek inny dorastał, czując się tak jak ja. Jej ojciec nie odpowiedział. Ale po raz pierwszy też się nie rozłączył. Następnego ranka pod jej drzwi wsunięto małą kopertę. W środku było zdjęcie jej matki. Maja jako dziecko na jej kolanach. I karteczka samoprzylepna napisana odręcznie przez Daniela. Miała rację. Zawsze byłaś tą silną. Coroczna gala Fundacji Hawthorne była niegdyś królestwem jej ojca. Parada władzy, bogactwa i zimnych uścisków dłoni. W tym roku wyglądało to inaczej. Nie było pozłacanych tabliczek z nazwiskami. Żadnych aksamitnych lin. Zamiast tego salę wypełniły pielęgniarki z lokalnych klinik, byli pracownicy fabryk i stypendyści. Zaproszeni goście, a nie milczące cienie. Maja stała blisko sceny w skromnej, ciemnoniebieskiej sukience. Nic krzykliwego. Ale zachowywała się jak ktoś, kto nie ma już nic do udowodnienia. Daniel podszedł cicho. Nie zostałem zaproszony, mruknął. Maja spojrzała na niego. I tak tu jesteś. Wzruszył ramionami. Chciałem tylko zobaczyć, jak wygląda firma, gdy jest naprawdę kochana. Przyjrzała mu się. Naprawdę tego nie przewidziałeś? Myślałem, że władza jest wszystkim, przyznał. Okazuje się, że może po prostu bałem się, że poradzisz sobie bez nas. Maja nie odpowiedziała od razu. Potem spokojnie, nie jesteś wrogiem, Daniel. Po prostu nie wiedziałeś, jak wygląda miłość, gdy nie jest transakcyjna. Spojrzał w dół. Wybaczysz mi? Nie, powiedziała łagodnie. Ale odpuszczam. Później tej nocy, gdy Maja stała na podium, czytała z kartki, która nie była częścią jej przemówienia. Była to ostatnia linijka listu jej matki. Zbuduj coś, czego nie mogą zniszczyć. Nie ze strachu, nie z chciwości. Zbuduj coś, co zapamięta ludzi. Pokój zamilkł. Spojrzała na tłum.
Na twarze, które kiedyś zostały zapomniane, a teraz w końcu ujrzały światło dzienne. Nie odziedziczyłam fortuny, powiedziała cicho. Odziedziczyłam odpowiedzialność. Na zewnątrz jej ojciec czekał przy lokaju. Wyglądał teraz na mniejszego. Starszy. Gdy Maja przechodziła obok niego, powiedział tylko jedno. Stałaś się wszystkim, na co liczyła twoja matka. Nie odpowiedziała. Ale jej oczy złagodniały. Po raz pierwszy nie czuli się już jak obcy.